Witam Państwa, Angelika Skrzyp, zapraszam na wiadomości. Dzisiejsze wiadomości nie będą zbyt długie, a zobaczymy w nich. Informacje z Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Zobaczymy następny pociąg na stacji w Baborowie. Usłyszymy niesamowitą historię o porzuconym psie, będą informacje sportowe i oczywiście nie zabraknie dobrej rady na życie. Zapraszamy. Dzisiejsze wiadomości rozpoczniemy od informacji z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Głubczycach.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W okresie od 20 do 26 lutego odnotowaliśmy łącznie 6 zdarzeń. Były to 3 miejscowe zagrożenia oraz 3 pożary. 24 lutego dwa zastępy straży pożarnych zabezpieczały na terenie jednego z zakładów w miejscowości Kietrz lądowisko dla śmigłowca Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Śmigłowiec został zadysponowany w związku z wypadkiem, jakiemu uległ mężczyzna pracujący w tym zakładzie. Tego samego dnia strażacy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Głubczycach gasili pożar żywopłotu w Głubczycach przy ulicy Raciborskiej. I tutaj, szanowni Państwo, mamy gorącą prośbę o niewypalanie traw oraz innych pozostałości roślinnych. Ponadto sprawdzaliśmy budynek szkoły w Głubczycach w związku z podejrzeniem obecności gazu w obiekcie. Gasiliśmy pożar śmietnika w Głubczycach. Również gasiliśmy pożar sadzy w kominie, także w Głubczycach. Oraz strażacy z jednostki OSP w Kietrzu neutralizowali rozlane płyny eksploatacyjne po kolizji w miejscowości Kietrz. Szanowni Państwo, 25 lutego w Lewicach odbyła się uroczysta zbiórka w związku z włączeniem jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej Lewice do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Na uroczystość przybył zastępca opolskiego komendanta wojewódzkiego brygadier Maciej Zając, który w asyście komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Głubczycach brygadiera Wojciecha Semeniuka wręczył prezesowi OSP Lewice druhowi Józefowi Szycht, komendantowi gminnemu OSP gminy Branice Józefowi Orłowskiemu oraz wójtowi Branic Sebastianowi Baca decyzję komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej o włączeniu jednostki w szeregi elitarnej grupy jednostek w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. OSP Lewice jest drugą jednostką z terenu gminy Branice włączoną do tego systemu, a 10. z terenu powiatu głubczyckiego. Druhom z OSP Lewice życzymy tyle samo powrotów z akcji ratowniczo-gaśniczych, co wyjazdów, a sprzęt niech wykorzystują tylko podczas ćwiczeń i pokazów. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na wiadomości za tydzień.
W niedzielę 26 lutego na bocznicę kolejową w Baborowie zajechał już kolejny pociąg towarowy.
I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że ostatni pociąg kursujący na tej linii po raz ostatni w Baborowie był kilkanaście lat temu. Jak wszyscy Państwo wiecie, w miesiącu lutym druhowie z Ochotniczych Straży Pożarnych gminy Głubczyce, członkowie Towarzystwa Entuzjastów Kolei z Pszowa oraz kilka osób, mieszkańców z Głubczyc, brało czynny udział w czyszczeniu linii kolejowej 177 z Głubczyc do Baborowa. Czeka nas jeszcze jedna taka akcja i tory z Głubczyc do Baborowa będą przejezdne dla Drezyn. A w konsekwencji może dojść do tego, że do Głubczyc przyjedzie również pociąg towarowy. A być może doczekamy się i przyjazdu na naszą stację, jeżeli nie pociągu osobowego, to być może tak zwanego szynobusu. Szanowni Państwo, wszystko to zależy od nas samych. Uważam, że jak się mocno czegoś pragnie i dąży do tego, to cel można osiągnąć. A najlepszym tego przykładem jest powrót pociągów do Baborowa.
W piątek 24 lutego w Baborowie rozegrany został następny etap turnieju samorządowców gmin i powiatu głubczyckiego. Tym razem były to rozgrywki w darta.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jesteśmy w Baborowie, kolejny etap turnieju samorządowego. Dzisiaj konkurencją przede wszystkim to jest dart sportowy. Serdecznie z tego miejsca pozdrawiam wszystkich zawodników z poszczególnych samorządów z gminy Kietrz, Branice, Głubczyce, Starostwo Powiatowe. Czekamy jeszcze na zawodników z gminy Branice. Przy okazji chciałbym pozdrowić wszystkich pozostałych naszych radnych, samorządowców, którzy też mogliby dzisiaj uczestniczyć, ale ze względów innych, osobistych i także służbowych nie mogą uczestniczyć. Pozdrawiamy także wszystkich pozostałych, którzy szczerze sympatyzują z naszą konkurencją. Tak od siebie chciałbym dodać, tu nie chodzi w ogóle o rywalizację stricte sportową, tu przede wszystkim chodzi o spotkanie samorządowców. Każdy samorząd, każdy z nas ma te same problemy, ale w chwili właśnie wolnej, w chwili właśnie, tak można powiedzieć troszeczkę i na luzie, możemy porozmawiać, a nawet i rozwiązywać nasze wspólne problemy. Za tydzień, przypominam, jest kolejna konkurencja, badminton sportowy i gospodarzem będzie gmina Głubczyce. Jeszcze raz wszystkich serdecznie pozdrawiam.
A oto wyniki turnieju samorządowców w darta. Miejsce pierwsze zdobyli samorządowcy gminy Kietrz. Miejsce drugie wywalczyli samorządowcy z Głubczyc. Trzecie miejsce przypadło samorządowcom z Baborowa. Tym razem poza pudłem znaleźli się samorządowcy ze Starostwa Powiatowego w Głubczycach. Samorządowcy z gminy Branice turniej ten oddali walkowerem, ponieważ nikt z samorządowców gminy Branice nie stawił się do tych rozgrywek. Następny turniej już w piątek 3 marca na sali sportowej w Głubczycach. Tym razem radni zagrają w badmintona.
W minioną sobotę i niedzielę został rozegrany turniej najmłodszych piłkarzy.
Witam bardzo serdecznie widzów telewizji Pogranicze. Znajdujemy się dzisiaj na hali Zokis w Głubczycach. Rozgrywany mamy turniej w kategorii Orlik. To są dzieciaki w wieku 10-11 lat. Turniej nazywa się Bawi nas piłka. Jest to turniej organizowany systematycznie przez Opolski Związek Piłki Nożnej wspólnie z samorządem lokalnym powiatu głubczyckiego. Mamy tutaj dzisiaj drużyny z całego powiatu. W sumie zgłosiło nam się do rozgrywek 11 zespołów. Są to drużyny z Baborowa, z Kietrza, z Branic, z Pilszcza, z Bogdanowic. Na chwilę obecną rozgrywane są mecze w grupie pierwszej, tak zwanej porannej. Mamy bardzo wysoki poziom, zaangażowanie zawodników również bardzo wysokie. Mecze stoją naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Ja z tego miejsca chciałbym podziękować bardzo organizatorom, którzy wsparli nas w tworzeniu tego turnieju. Każdy samorząd, czy to gminy Głubczyce, gminy Branice, Baborowa, czy też Kietrza. Samorządowcy bardzo chętnie pomagają nam tutaj w tworzeniu tego turnieju. Turniej rozgrywany jest w dwóch kategoriach, kategoria Orlik, kategoria Żak. Jutro również zapraszamy bardzo serdecznie do Branic. Tam na miejscowej hali będzie rozgrywany turniej w kategorii Żak. Zgłoszonych na chwilę obecną jest 8 zespołów. Też czekają nas bardzo emocjonujące mecze. Zawody rozpoczynają się już o 9 rano, także bardzo serdecznie zapraszam.
A oto klasyfikacja końcowa turnieju. Grupa pierwsza. Miejsce pierwsze Orlikowcy Kietrz. Miejsce drugie Młode Orły Branickie. Miejsce trzecie Cukrownik Baborów. Miejsce czwarte Lux Pawłowiczki. Miejsce piąte Polonia Głubczyce. Grupa druga. Miejsce pierwsze Sokół Boguchwałów. Miejsce drugie Wiktoria Pomorzowice. Miejsce trzecie FC Pilszcz. Miejsce czwarte Kresowianka Nowa Wieś. Miejsce piąte Start Bogdanowice. Były również wyróżnienia indywidualne. Najlepszy zawodnik Arkadiusz Pawlik, Orlikowcy Kietrz. Grupa druga Łukasz Ostarek, Sokół Boguchwałów. Najlepszy bramkarz. Miejsce pierwsze Marcin Semler, Młode Orły Branickie. Grupa druga Marcel Będkowski, Wiktoria Pomorzowice. Najlepszy strzelec. Grupa pierwsza Igor Pawelec, Cukrownik Baborów. Grupa druga Kacper Dziki, Sokół Boguchwałów. Trenerom i zawodnikom gratulujemy.
Zarząd Oświaty, Kultury i Sportu oraz Zespół Szkół w Pietrowicach zapraszają na indywidualny turniej tenisa stołowego.
Zarząd Oświaty, Kultury i Sportu w Głubczycach oraz Zespół Szkół w Pietrowicach organizują indywidualny turniej tenisa stołowego o Puchar Burmistrza Głubczyc. Sala sportowa Zespół Szkół w Pietrowicach. 5 marca 2017 rok, niedziela, godzina 13:00. Serdecznie zapraszamy. Zapisy w dniu turnieju w godzinach od 12:15 do 12:45. Informacji udziela Bogdan Kulik, dyrektor Zespołu Szkół w Pietrowicach. Telefon 77 485 76 12.
A teraz mamy dla Państwa informacje dotyczące psa, ale jest to historia niczym z horroru. Osądźcie zresztą Państwo sami, jakim trzeba być człowiekiem, aby w ten sposób postąpić z bezbronnym zwierzęciem.
W ubiegłą sobotę około godziny 15 odebraliśmy zgłoszenie o znalezionym psie w studzience kanalizacyjnej. Studzienka ta była przykryta betonowym elementem. Pies rasy owczarek, starszy pies, nie wiemy jak długo znajdował się w niewygodnej pozycji, bez wody, bez jedzenia. W każdym bądź razie trafił do nas w stanie skrajnego wycieńczenia. Natychmiast udzieliliśmy mu niezbędnej pomocy weterynaryjnej. Pies był odwodniony, miał wysoką temperaturę, nie mógł chodzić na tylne nogi. W chwili obecnej wiemy już, że odnalazł się właściciel. Pies oddalił się sam z posesji, właściciel go poszukiwał. Niestety znaleźliśmy go właśnie w takich okolicznościach. Stąd apel do Państwa o pomoc w znalezieniu sprawcy tego czynu. Pies cierpi. Pies na chwilę obecną cierpi. Zapewniamy mu opiekę najlepszą, jaką tylko możemy. I oczywiście wróci do swojego właściciela. Chcielibyśmy, aby osoby, które dopuściły się tego czynu, poniosły konsekwencje. Nie wiemy, jak można przeliczyć, na co można przeliczyć życie psa. Dla nas jest to dobro najwyższe i w tym celu działamy.
W ostatnich wiadomościach wyemitowaliśmy materiał dotyczący psich odchodów oraz zajeżdżania placów zieleni przez nieodpowiedzialnych kierowców.
Ilość komentarzy bardzo krytycznych, jakie dotarły do naszej redakcji pod adresem nieodpowiedzialnych, delikatnie mówiąc, właścicieli psów oraz kierowców nie potrafiących odróżnić ulicy od trawnika, była naprawdę bardzo duża. Mało tego, w swoich mailach do naszej redakcji podawaliście Państwo adresy, gdzie takie miejsca się znajdują, a niejednokrotnie padały nazwiska osób, które nie sprzątają po swoich psach.
Oczywiście nazwisk tych nie będziemy podawać do publicznej wiadomości. Niemniej świadczy to o tym, jak bardzo bulwersuje Państwa sprawa niesprzątania po swoich pupilach. Pokazujemy natomiast kilka miejsc, gdzie tak zwani kierowcy niszczą wspólne dobro zieleń miejską. Szczytem wszystkiego jest to, że obecnie tyle mówi się i robi nad poprawieniem wizerunku naszego parku, a tu ludzie mieszkający prawie w parku tak traktują parkowe trawniki. Ręce opadają. Jakby to powiedział pan Zagłoba. Panie, ty widzisz i nie grzmisz.
W związku z tym, że dzisiejsze wiadomości były bardzo krótkie, przyszedł już czas na dobry pomysł na życie. Codziennie zajmij się małą porcją wielkich zadań. Wytrwale je realizuj, a chlubny koniec wkrótce uwieńczy dzieło. I to już wszystkie wiadomości, jakie przygotowaliśmy dla Państwa na dzisiaj. Żegnam się z Państwem i do zobaczenia.